Witam serdecznie, Marek Maro Krawczak, a razem ze mną Marcin Wójcik. Witam serdecznie.
Witam, cześć.
Marcin, no porażka z Rafałem Haratykiem w pierwszej fazie turnieju na KSW Epic. To, co rozmawialiśmy na fanie, ty już tych walk masz tyle, że ty, mam wrażenie, do tego podchodzisz bardziej zajawkowo już. To samo mówiłeś na KSW Epic, że dla ciebie to już jest trochę zmiana mentalna i ty już może tak sobie tego nie bierzesz bardzo do serca, natomiast no na pewno lekki, lekki żal jest. Co ty możesz powiedzieć o swoim występie dzisiaj?
No wiadomo, że jest żal, wiesz, no tym bardziej, że w trakcie tego pojedynku też mocno w to wierzyłem, że mogę Rafała znokautować i gdzieś no wierzyłem w to i liczyłem rzeczywiście na to, że ten pas dzisiaj zdobędę, no ale no co by nie mówić, Rafał wygrał tą walkę, zaprezentował się lepiej. Teraz trzymam za niego kciuki, żeby w tym finale też zdobył ten pas po prostu i liczę po prostu na rewanż, no bo wierzę w to, że mogę go znokautować, a jestem pewny w 100% tego, że każda walka moja z Rafałem będzie bardzo dobrą walką generalnie i zawsze się zakończy nokautem, tyle, że chciałbym, żeby ten nokaut był w drugą stronę, no.
Słuchaj, moje pytanie jest takie, że do takiego zawodnika jak Rafał Haratyk wydaje mi się, że ciężko się jest przygotować, żeby po prostu wygrać w takiej zwykłej walce, których masz już za sobą naście. Natomiast tutaj był ten turniej i to jeszcze turniej, w którym to pierwsza runda jest premiowana. Jaki był plan na tą walkę u Ciebie? Jak to wyglądało? Bo ja Ci powiem szczerze, byłem zaskoczony, jak oglądałem tą walkę, spodziewałem się, że z twojej strony będzie więcej gry zapaśniczej, a mimo wszystko, no to co mówisz, wierzyłeś, że możesz znokautować Rafała i wydaje mi się, że nawet raz tam podłączyłeś, nie wiem, czy miałem dobre wrażenie, natomiast jaki był plan na tą walkę?
No, plan był taki, jak zazwyczaj mam, czyli pierwsze 2 minuty tą górą i tak będę zawsze chciał badać, sprawdzić, jak mi ta góra po prostu wychodzi, jeżeli jest opcja, to znokautować. Po 2-3 minutach rzeczywiście miałem obalać. Jedno obalenie na niskim gdzieś Rafał mi wybronił.
Mhm.
W międzyczasie gdzieś jakiś cios, który wyprowadziłem, też doszedł. No i może to był też, wiesz, mój błąd, że po prostu nie ponawiałem tych obaleń, nie męczyłem Rafała zapaśniczo. Może za bardzo w tą górę uwierzyłem, no ale wiesz, ciężko mi teraz się wypowiadać, bo ja niektórych zawodników też słucham na świeżo po ich walce i oni mają zupełnie inny obraz tego pojedynku generalnie i boję się też, że mam mocno zakrzywiony obraz tej walki, także muszę to obejrzeć po prostu na spokojnie i później będziemy mogli na ten temat porozmawiać. Także no na pewno jakieś błędy popełniłem, na pewno będę chciał to wszystko ponaprawiać i wrócić tutaj i liczę na to, że odebrać Rafałowi pas, no chyba że Damian zaskoczy i on będzie miał, no to tak czy inaczej rewanż z Rafałem też będzie mile widziany, no.
A jak ty uważasz, kto wygra w finale?
Wiesz co, no będę kibicował Rafałowi, no z racji tego, że jednak wiesz, że jednak wygrał walkę ze mną. Także no i generalnie gdybym miał, wiadomo, obstawiać, no to też bym obstawiał na Rafała.
A ja zapytam, bo jestem ciekawy, jak to u was wygląda turniejowo w momencie, gdy ty masz drugą walkę z tych par półfinałowych. Ty widziałeś w ogóle starcie Damiana z Kleberem, czy kompletnie się na tym skupiałeś już?
Nie, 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 nie skupiałem się na tym. Trener nagrywał oczywiście tą walkę i to mieliśmy analizować po tym pojedynku, no ale po swoim pojedynku oczywiście. Znaczy wiesz, no, analiza też wiadomo byłaby szybka i w ogóle, ale czasami te szybkie analizy też są lepsze niż, wiesz, przygotowanie się 2-3 miesiące, tym bardziej na przykład do takiego Rafała, do którego się przygotować nie idzie, wiesz, bo co innego oglądać i analizować, a co innego stanąć przed kimś generalnie i to sprawdzać na własnej skórze. To są naprawdę dwie różne rzeczy i no i tyle, no.
Marcin, tak jak obiecałem, długo nie będę męczył. Dziękuję ci, że mimo wszystko po walce znalazłeś czas na rozmowę i chęci na rozmowę. Co, no jeżeli chcesz jeszcze kogoś pozdrowić, komuś podziękować, to proszę.
Wiesz co, no jest tyle osób naprawdę, bo tak jak mówię, to już od pewnego czasu to nie jest sport indywidualny, cały sztab, który ze mną pracował. Musiałem każdemu z osobna dziękować. No i też jestem trochę, wiesz, wdzięczny samemu sobie, że generalnie tyle lat, wiesz, wyrzeczeń tego wszystkiego i też się nie poddaję cały czas i będę walczył dalej i z tego swojego nastawienia, mówię, i takiej trochę zmiany mentalnej też jestem zadowolony i co, no naprawiam błędy i wracam na pewno.
Jeszcze tylko zapytam, przepraszam, ale nasunęło mi się teraz to pytanie, bo jak sobie myślę, ty przegrałeś, natomiast to nie był czysty knockout, tylko Rafał musiał naprawdę się trochę też namęczyć na glebie też, aż pamiętam w jednym momencie ktoś krzyknął w Mediarumie, wstał, wstał, wstaje. Ja zapytam, czy w ogóle tobie cokolwiek jest po tej walce, czy po prostu sama przegrana, ale chyba nic większego się nie stało.
Nie, gdzieś czuję, wiesz, na szczęce coś, bo faktycznie było tak, że przez chwilę w tym parterze chciałem się odkręcić do tej gardy, ale gdzieś ten cios znowu na skroń prawdopodobnie spadł i znowu trochę, wiesz, mnie zmiękczył, że tak powiem.
Mhm.
Także no, co tu więcej powiedzieć, wiesz, no trafił i rzeczywiście te ciosy w parterze też robiły robotę, bo po tym jak już upadłem, chciałem pracować gdzieś do gardy, taki moment był krótki, ale no nie dał mi na to szansy, no niestety. No.
Tempo startów masz fajne, bo pamiętam, jak rozmawialiśmy w Jastrzębiu, potem walka w listopadzie, teraz jeszcze nie ma marca, już zawalczyłeś, także trzymam kciuki, że zobaczymy się może jeszcze przed wakacjami, kto wie. I dziękuję jeszcze raz za rozmowę.
Może przed, a może wakacje, wiadomo, że tak, dzięki.
Super, dzięki.